Dzień dobry. Witam Państwa na kolejnych zajęciach z malarstwa. Tematem dzisiejszych zajęć będzie Niech Państwa nie zwiedzie pierwszy plan. Drugi plan jest naszym tematem. Mozaika. Technika mozaiki. Kadr pochodzi z filmu Do widzenia do jutra, o, gdzie kręcany był w Gdańsku, a w tle mamy mozaikę pani Anny Fischer. Namawiam Państwa, abyście Państwo wykonali mozaikę. To nie musi być mozaika y, zrobiona z, ze szkiełek, z kawałków potłuczonych kubków, talerzy czy innych elementów ceramicznych. Może być wykonana z papierków. Do tego celu będziecie Państwo musieli powycinać sobie różnokolorowe papiery, wziąć klej, kartkę papieru i stworzyć świat malarski przy pomocy techniki mozaiki. Układania z kolorowych kawałeczków, kwadracików, prostokątów. Świat kolorowy, czarno-biały, monochromatyczny bądź w ferii barw. Temat dowolny, technika natomiast mozaika. Mieliście Państwo przed chwilą przykład akurat z filmu czarno-białego. Będzie jeszcze kolorowa reprodukcja tej y, mozaiki. A tutaj macie Państwo mozaikę, którą z pewnością znacie, ponieważ znajduje się na dworcu głównym w Gdyni. Jest to praca pana Juliusza Studnickiego. Zobaczcie Państwo, jak stworzony jest świat z małych kawałeczków, z małych kwadracików. Ale ta technika oczywiście to nie jest technika współczesna, ale jest, jest to bardzo stara technika. Tutaj macie Państwo inne przykłady, też znane Wam z podróży, z Gdyni, z dworca głównego w Gdyni. Również pan, pracę pana Juliusza Studnickiego i też jest to mozaika, obraz złożony z małych kwadracików ceramicznych, wielobarwnych, wypalanych.
Tutaj również fragmenty portu. Też świat stworzony, proszę spójrzcie Państwo, z małych kwadracików. Jak tu pięknie przechodzą kolory. Z ciemnych tonów do jasnych. Jak pięknie pokazany jest świat. Przyroda i technika. Może to Państwa nastroi do wykonania swoich własnych mozaik. To też Państwo znacie. Tu również przy tych mozaikach pracowała malarka Teresa Pągowska, którą, której twórczość znacie Państwo z poprzednich zajęć, gdzie zamieszczałam reprodukcję. Możecie Państwo się wybrać na dworzec, popatrzeć. A to możliwe, że też Państwo rozpoznajecie. Jest to mozaika znajdująca się również w Gdyni. Przy wejściu do budynku Instytutu, Instytutu Medycyny Morskiej i Tropikalnej. Autorką tej mozaiki jest Barbara Argasińska, a realizacji podjął się pan Andrzej Trzaska. Przepiękne jest to w kolorach, w wielkości również. Zachęcam też pod tym kątem zwiedzanie naszego miasta, aby odnaleźć mozaiki w Gdyni. Yy, powiedziałam, że jest to duża mozaika, bo tak naprawdę technika mozaiki jest zaliczana do malarstwa tak zwanego monumentalnego, wykorzystywana właśnie w architekturze, w dekoracji, w dekoracji świątyń. Zobaczycie zresztą Państwo w następnych slajdach, jak kiedyś wykonywano mozaiki, jak przedstawiano świat za pomocą małych kwadracików wypalanych. Tą mozaikę też Państwo podejrzewam, że znacie, pochodzi z Gdyni również, z kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa w Gdyni. Jest to też ogromne, ogromna mozaika, świat stworzony z małych, wypalanych kwadracików.
Też może być to dla Państwa nastrojeniem. Przejścia kolorystyczne. To wszystko jest zrobione z ceramiki, z wypalanych kawałków szkliwionych, ceramicznych. A zobaczcie Państwo, jak pięknie jest tu pokazany świat, jak kolorystyczne przenikanie wynika w tym, w tej pracy. To może być nie tylko ym, nastrojenie do, do samych mozaik, ale też do malarstwa, do przenikania się kolorów. Warto oglądać też świat pod tym kątem, szukać mozaik. Jest też w internecie strona zatytułowana Ratujmy mozaiki. Jest tam kopalnia wiedzy, kopalnia przykładów mozaik w Polsce, które są ratowane. Czasem niestety nie udaje się niektórych uratować, ale jak piękne przedstawienia są świata za pomocą właśnie małych kwadracików. Tu macie Państwo większą, pokazane w większy, większym kadrze kościół. Niezwykła mozaika. A autorem tych mozaik jest Bogusław Marszal. Prace te pochodzą z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Możemy odnaleźć pracę tego autora, tego artysty również w kościele na terenie cmentarza komunalnego w Sopocie. Również pod tym samym wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Też właśnie z takim przepięknym przenikaniem kolorów. Tu zimnych, proszę Państwa, spójrzcie, błękity i tutaj ciepłych. Czerwienie, pomarańcze, żółcie. I jak pięknie pokazane są też twarze, postacie. Można naprawdę wiele minut, jeśli nie godzin, obserwować ten świat. Polecam bardzo. Tu mamy inne przykłady mozaik z Polski.
Też zobaczcie Państwo, wykorzystane jest liternictwo i też za pomocą małych kwadracików. Możecie Państwo sobie przygotować kolorowe papierki, a jeśli chcecie, to potłuczcie również kafelki, kubki, ale wtedy do tego będzie potrzebna zaprawa. Polecam nawet zwykły gips. I do gipsu przyklejać kolorowe, no już wtedy potłuczone elementy. Takie potłuczone elementy odnajdziecie Państwo, zobaczycie też w następnych slajdach. Zobaczcie też Państwo, jak, jak kolorystycznie są pięknie spasowane te elementy. Gdzieś pojawia się granat, błękit, gdzieś żółć, róż, czerwień. Może to Państwa zainspiruje do własnych prac. Wykorzystanie liternictwa, czy to będzie praca przedstawiająca pejzaż, może portret. Tu macie Państwo przykład mozaiki. Jest to właśnie z małych kwadracików, z małych kawałków ceramicznych ułożony dywan w Kowarach. Miał być zniszczony, ale na szczęście zostanie uratowany i odrestaurowany. Nie zostanie zniszczona ta przepiękna mozaika. Właśnie między innymi dzięki tej stronie Ratujmy Mozaiki. A tu mamy przedstawienie w kolorze właśnie pierwszej naszej reprodukcji. Ta mozaika została zdjęta ze ściany, ponumerowana i może kiedyś gdzieś zaistnieje, ponieważ tej ściany już nie ma. Miała również zostać zniszczona, ale udało się ją uratować. Tu jeszcze mamy kadr z filmu. W tle właśnie mozaika pani Anny Fischer. A tu mamy początki mozaiki. Mozaika bizantyjska. Tu mamy orszak.
Proszę spójrzcie Państwo, jak z malutkich kawałeczków ułożony jest cały świat, postacie, pięknie pokazane twarze i to wszystko jest ułożone, nie namalowane, tylko ułożone z małych kawałków wypalonej ceramiki. Niezwykła praca. Jest to orszak Justyniana Wielkiego. Za chwilę zobaczymy również przedstawienie jego żony, ale zanim to jeszcze pokażę zbliżenie. Zobaczcie Państwo, jak to jest stworzone. Jak postać jest, jak twarz pięknie pokazana z małych ceramicznych kawałeczków wypalonej gliny. Jak misternie jest to zrobione. Możecie Państwo wykonać swoje mozaiki właśnie z małych kwadracików papierów. Tu mamy dużo złota, czerwieni, brązów. Niech Państwa zainspirują te mozaiki. A tu mamy orszak żony Justyniana Wielkiego, Teodory. Też jak pięknie pokazane jest. W jakich to jest kolorach. I oczywiście wszystko ułożone, nienamalowane. Niezwykłe. Tu mamy również zbliżenie. A tu mamy przykład malarstwa, który kojarzy się, jeśli chodzi o technikę, z mozaiką. Nie jest to mozaika, jest to malarstwo, ale chciałam Państwu pokazać. Jest to Gustav Klimt, którego Państwo doskonale zapewne znacie. Jego twórczość. I tutaj jedna z najsłynniejszych prac jego, wykorzystywana w różnych mm, dodatkach, jak kubki, serwetki, ale też proszę spójrzcie Państwo, jak może też inspirować do wykonania mozaiki. I następna To już przechodzimy do greckich mozaik i to wszystko jest, proszę spójrzcie Państwo, wykonane z małych kawałeczków ceramiki. Można by powiedzieć malutkich kafelków. I też zobaczcie Państwo, jak pięknie kolorystycznie jest oddane. To nie jest namalowane, to jest ułożone z małych kwadracików. Jakie tonalne przejścia piękne są. Tutaj też przykład mozaiki. Błękity pojawiające się i te wszystkie opracowane, piękne fale. I tutaj wygląda to bardzo współcześnie, a jednak nie. To nie jest współczesna praca, prawda? I zobaczcie Państwo tutaj. Też to wszystko jest z malutkich kwadracików wykonane. Piękna praca. Może to też Państwa nastroi do własnej pracy, do wykonania własnej mozaiki. Tu proszę spójrzcie Państwo. Odkrywanie mozaiki. Jak ona jest niezwykła kolorystycznie, jak tu wygląda bardzo realistycznie, a wszystko, przypominam, nie jest malowane, jest układane. Przykłady mozaik, takich właśnie możecie Państwo odnaleźć na klatkach schodowych w Gdyni również. Tu mamy taką mozaikę, która jest i taka geometryczna, i przedstawieniowa. Przedstawia i postacie, i zwierzęta. Tu również mamy mozaikę. Też. To wszystko są mozaiki greckie. Zobaczcie Państwo też, jakie przejścia tonalne na twarzach. Nie jest to namalowane, ułożone z kawałeczków malutkich, kolorowych, wypalonych glinek. Jak misternie jest to pokazane, wykonane. Jakie przejścia tutaj również tonalne. Jak pięknie pokazane jest tutaj te błękity od granatu przez błękit do bieli i delikatne linie. Jest to niezwykłe.
Może Państwu, namawiam, uda się wykonać tak delikatne, misterne linie w swoich pracach, układanych z kawałeczków, kwadracików papieru albo tłuczonych <laughs> kafelków czy kubeczków. Tu mamy dzika i grzyby. I też zobaczcie Państwo, to nie jest wszystko tak równiuch, równiutko ułożone, ale jak to jest kolorystycznie pięknie dobrane z przejściami. Można powiedzieć, że jednak kwadraciki wydają się mechanicznymi, wycię- wyciętymi, geometrycznymi strukturami, a jednak ułożenie ich i kolorystyczne dobranie powoduje tę malarskość. Piękne prace mamy również tutaj. Świat podwodny przedstawiony. Tu mamy już rzymskie mozaiki. Może też Państwa nastroi temat świata podwodnego. I też zobaczcie Państwo, przypominam, to są kwadraciki, prostokąciki, a jednak jak pięknie pokazane są zaokrąglenia. I jak piękne, przypominam, są przejścia tonalne. Też świat podwodny. Może też Państwa nastroi. Tu bardziej graficzne jest pokazanie świata, ale również piękne i też zgrane kolorystycznie. Tu mamy również bizantyjską mozaikę, a tutaj mamy mozaikę Gaudiego. I zobaczcie Państwo, jak z różnych nierównych kawałeczków ceramicznych ułożona jest kompozycja kolorystyczna i też można odnaleźć w tym ciekawy świat. Tu będziemy mieć inne prace. Tu a propos właśnie tłuczonych kubków, talerzy, też można utworzyć mozaikę.
Z różnych kawałeczków. Nie namawiam do tłuczenia zastawy, ale może się tak zdarzyć, że akurat i w przyszłości może się przydać. Dlatego teraz namawiam do kolorowych papierków. Tu mamy również Gaudiego i mozaikę bardzo kolorową, z wykorzystaniem też kamieni, nie tylko kawałków ceramicznych. Tu zobaczcie Państwo, jak świat, jak kolorystycznie jest to ułożone. Nie musicie Państwo, przypominam, robić tego z kawałków szkiełek, chyba że macie Państwo. To oczywiście to by było pięknie. Ale też z kolorowych papierów. Ułożyć świat na kartce papieru. I zielenie, i błękity, i żółcie, czerwienie. To jest też właśnie Gaudi. Jak kolorowo, pięknie ułożony świat pokazany. Tu również mamy przykład. Tutaj także. I także tutaj geometryczne pokazanie świata. Jakby z szablonu, wszystko równe, a jednak pięknie kolorystycznie dobrane. Tu mamy przykład, o którym już mówiłam wcześniej, klatki schodowej. To akurat jest klatka schodowa w Gdyni. I też jest to mozaika. Geometryczne kształty, a jak pięknie. Kremy, czernie, czerwienie. Tu mamy jeszcze taką mozaikę i też świat pokazany za pomocą małych kwadracików. Tu mamy taką mozaikę na ścianie na Uniwersytecie w Toruniu imienia Mikołaja Kopernika. Jest to, jest to praca pana Stefana Knappa i jest to technika emalii.
Te elementy są stworzone, są zrobione w emalii. Też możecie Państwo, może to ten świat Państwa zainspiruje. Kolorystyczny, niezwykły, kosmiczny, można by powiedzieć. Tu mamy taką mozaikę. Zobaczcie Państwo, tu są małe kwadraciki jeden przy drugim ułożone, kolorystycznie przenikające się elementy i tak zachowane i zielenie, osobno błękity, gdzieś biele, tu pojawiające się czerwienie. A wróćmy do poprzedniego slajdu, jak w inny sposób pokazany jest świat za pomocą właśnie mozaiki. Jak różne są światy. Też przykładem mozaiki może być haft, czy krzyżykowy, czy właśnie na kanwie. Też może być inspiracją dla Państwa. Tu mamy powrót do mozaiki bizantyjskiej i też zobaczcie Państwo z bliska, jak pokazany pięknie jest świat za pomocą małych kwadracików. Tu mamy mozaikę z czasów P R L u. W Szczecinie to znajduje się ta mozaika. Piękna. Tu również mamy mozaiki. I taka, też jakiś świat piękny, kolorystycznie, pejzaż, pejzażowo zgrany. Tu mamy monochromatyczną mozaikę. Możliwe, że znacie tę mozaikę Państwo. Znajduje się w Gdańsku, w Nocie i autorem jest Andrzej Trzaska. Ceramiczna, piękna mozaika. Tu mamy mozaikę, która jest wykonana z kamieni i znajduje się w Gdyni, w Jacht Klubie Stal. I na koniec mamy powrót do, do mozaiki Juliusza Studnickiego, którą znacie już Państwo z dworca głównego w Gdyni. Zatem namawiam Państwa do wykonania swoich własnych mozaik. Technika, wiadomo, w kwadracikach, w różnych kolorach kwadraciki, ale tematyka sama dowolna. Zobaczcie Państwo, jak kolorystycznie, różnorodnie jest opracowany temat. To nie są tylko podstawowe kolory.
Niech Państwo nastroją tę pracę do wykonania swojego własnego świata. Życzę powodzenia i do usłyszenia na następnych zajęciach. Pozdrawiam serdecznie.